No to witam wszystkich serdecznie oglądających ten materiał wideo, ponieważ w tym materiale wideo odkryjemy, jak po prostu rozwijać się dzięki książkom rozwojowym, czyli psychologia sukcesu w wersji, jak uczyć się po prostu dzięki książkom. Po pierwsze, na początku trzeba sobie zdać, że na rynku wydawniczym jest około 10 tysięcy książek z zakresu rozwoju osobistego, czyli przeczytanie tych wszystkich książek graniczy z cudem, a jeszcze większym cudem może być opanowanie tego materiału i w tym wypadku nie pomoże ani żadne szybkie czytanie, ani też mapy myśli, ponieważ tych książek jest za dużo, to jest pierwszy problem, a drugim problemem to jest to, że materiały się często powtarzają, czyli jedna informacja może zostać powtórzona na przykład w 700 książkach, czyli przeczytasz jedną informację 700 razy, tylko po prostu ktoś to albo inaczej nazwie, albo po prostu lepsze opakowanie marketingowe zrobi. Dlatego pierwszym etapem, jeżeli chcesz zacząć się rozwijać, musisz uświadomić sobie, jakie umiejętności chcesz zdobyć i jaki ma być końcowy ich rezultat. Czyli na początku, jeżeli zaczynamy interesować się rozwojem osobistym, warto przeczytać najbardziej bazowe, najbardziej topowe książki, które są z zakresu rozwoju osobistego. Takimi trzema książkami, które mogę Ci z czystym sercem polecić, to jest tak. Wszystkie tomy Prawa Napoleona Hilla, ponieważ Napoleon Hill jest człowiekiem sukcesu i stworzył wszystkie książki na bazie kilku tysięcy osób, które odniosły sukces. Czyli masz sprawdzoną wiedzę i wiedzę, która po prostu w dzisiejszych czasach już nie jest dostępna, bo już ponieważ ci ludzie nie żyją, a po prostu ta osoba, jaką jest Napoleon Hill, przeprowadzi z takimi osobami jak na przykład Einstein wywiad. To jest pierwsze. Dlatego musisz na początku poszukać takich źródeł, które są bazowe, które są topowe. Drugim etapem, jeżeli przebrniesz przez pierwszy etap, czyli przeczytasz kilka bazowych książek, musisz zdać sobie sprawę, jaki chcesz dalej cel osiągnąć. Czyli jeżeli na przykład zajmujesz się MLM-em, to warto przeczytać absolutnie każdą książkę, która w Polsce jest na temat MLM-u. W Polsce myślę, że nie ma więcej niż 20-30 książek na ten temat, ponieważ to jest ciągle temat tabu, dlatego możesz śmiało czytać książki od deski do deski, które są w MLM-ie, bo nie ma ich tak dużo. Sam posiadam dwie książki, mimo że nie jestem w MLM-ie. Ja akurat kupiłem książkę, która jest z Amway oraz po prostu trzecia fala MLM-u, czyli to też jest Amway'owska książka, jednak bardzo ciekawe informacje.
Drugą bardzo ważną informacją jest, jeżeli przypuśćmy już sobie wybrałeś temat, to warto, żebyś po prostu nie poznał pobieżnie, tylko przeczytał jak najwięcej na temat tego tematu książek, ponieważ pamiętaj, że profesjonalizm jest wynikiem ciężkiej pracy i takiej pracy, która przypomina kroplę, która spada do wiadra, czyli na przykład każda książka to jest kropla do tego wiadra, a wiadomo, żeby zapełnić wiadro, potrzeba wiele tych kropel. Dlatego czasami będziesz musiał przeczytać 200 książek, żeby stać się ekspertem, a czasami przeczytasz 5 książek i staniesz się ekspertem, ponieważ będziesz tylko i wyłącznie działać. Sam miałem taki przypadek na swoim życiu, że przeczytałem jedną książkę, dzięki czemu w miesiąc zarobiłem 5000, ponieważ taka książka dała mi wiedzę na temat sprzedaży. Jeżeli na przykład masz kogoś, kto Cię fascynuje, to też warto przeczytać jego książkę. Ja Ci za chwileczkę pokażę, co mnie obecnie fascynuje, ponieważ przygotowałem kilka książek. Mnie obecnie na przykład fascynuje marketing partyzancki, czyli jak zareklamować się do 100 złotych, ponieważ uważam, że jeżeli działam w domu, to nie ma sensu, żebym wydawał większych pieniędzy. Wolę po prostu włożyć większy wkład, jakby to powiedzieć, siłowy i mieć z tego zyski. I zobacz, pierwsza książka jest to marketing partyzancki, druga książka marketing partyzancki, to jest już akurat o hipnozie. To jest trzecia też marketing partyzancki, tylko jest wersja online. I to jest jak prowadzić domową firmę, czyli zobacz, 4 książki z marketingu partyzanckiego. To jest jeden autor, praktycznie te rady wszystkie się powtarzają. Jednak czemu je kupuję? Ponieważ każda z tych książek wnosi coś nowego. I czasami czytasz jedną taką książkę, żeby wziąć z niej jedną myśl, ale dzięki tej jednej myśli zarobisz kilka tysięcy złotych. Ponieważ jeszcze raz przypomnę, profesjonalizm wymaga czasu oraz uczciwości, dlatego czytanie tych książek jest naprawdę bezcenne. Jeżeli ktoś na przykład zaczyna w marketingu, nie sieciowym, ale na takim zwykłym, to te książki dla niego będą zbawienne. To jest pierwszy etap, czyli żeby zgromadzić jak najwięcej książek z danego obszaru, czy to ma być sprzedaż, czy to ma być rozwój osobisty i czytanie. Drugim bardzo ważnym czynnikiem to jest to, żeby sobie zwiększać poprzeczkę. Nigdy nie wolno stać w tym samym miejscu, ponieważ nasza motywacja opadnie, bo już nie będzie sensu się rozwijać, tylko trzeba coś zrobić w życiu ważniejszego, czyli robić takie rzeczy, które są poza strefą komfortu. Teraz pokażę Ci następne dwie książki, które są dla mnie bardzo ważne w życiu.
To jest pierwsza książka, którą przeczytałem rozwojową. Mam na dwie sztuki na wypadek, gdyby się zgubiły, bo nigdy nie wiadomo, co się z książkami stanie. I to jest książka Jeżeli nie możesz pokonać muru, zbuduj drzwi. To jest książka o tym, jak niektórzy ludzie odnosili sukces. I to jest książka basic, tak? Czyli dla osób, które rozpoczynają karierę w rozwoju osobistym. Tak samo jak książka Sekret. Te dwie książki to można powiedzieć, że są paliwem dla tych, którzy potrzebują motywacji. Tylko trzeba zdać sobie sprawę, że takie książki to powinny być w pierwszym, drugim roku czytania naszego rozwoju osobistego. Bo jeżeli będziemy czytali je w późniejszym okresie naszego życia, naszego rozwoju, to w pewnym momencie my się od nich uzależnimy i zamiast działać, to my będziemy po prostu czytać książki i szukać rozwiązania. A rozwiązania, które my potrzebujemy, to są tu i tu. A książki to po prostu odkrywają to, co my wiemy. Dlatego na przykład teraz, jeżeli ja interesuję się rozwojem osobistym już około 5 lat, ja takie książki bardzo rzadko czytam, jednak nadal czytam, ponieważ to są wiedza, a wiedza nie przekłada się już na zarobki, tylko umiejętności. Możesz wiedzieć, że nie wolno uderzyć dziecka przykładowo, ale jeżeli nie masz umiejętności kontrolowania swoich emocji, to możesz mu wyrządzić krzywdę nawet ustnie, tak? Czyli jeżeli krzykniesz na dziecko, to może mu to zapaść głęboko w psychice, więc jeżeli chcesz tylko wiedzieć, że na dzieci nie wolno krzyczeć, to jest <laughs> za mało, musisz to po prostu umieć. A te książki dają niestety tylko wiedzę i bardzo miło się je czyta, jednak na tym rozwój nie polega, żeby czytać takie książki. Rozwój polega na tym, żeby zdobywać umiejętności i działać. A książki odbierają właśnie działanie, tylko dają po prostu teoretyczną wiedzę. Następną rzeczą, którą bardzo warto zwrócić na uwagę, to jest sezonowość. Co jakiś czas są nowe odkrycia. Ostatnim odkryciem takim już na sporo czasu tego minęło był sekret. Wielu ludzi rzuciło się na sekret jako coś nowego, a tak naprawdę sekret to powstał 2000 lat temu, kiedy żył sobie Chrystus i on napisał, jeżeli coś będziemy bardzo prosić, to dostaniemy to. Potem ktoś nazwał to sekretem i nam sprzedał. I zobacz, że minęło rok, ktoś poświęcił czas, żeby przykładowo zostać tego trenerem, a okazuje się, że ta osoba uczy coś, co my tak naprawdę wszystko wiemy. Dlatego to jest też taki ogromny ból dla tych, którzy lubią sezonowo wtapiać się w jakąś dziedzinę życia. Sam popadłem w taki po prostu pułapkę, kiedy odkryłem neuromarketing, a okazało się, że koncepcje z neuromarketingu były w latach 50., tak? Czyli tam już odkrywano, że mózg na przykład klienta bardziej koncentruje się na przykład przy kupowaniu auta na tym, jak drzwi się zamykają.
I ja myślałem, że to niedawno są odkrycia, okazało się, że już około 70 lat temu to wiedzą, a teraz to po prostu ktoś to ujawnia i nazywa to neuromarketingiem. Następnym ważnym elementem jest to, żeby przyznawać się do własnych słabości. Wiele osób udaje, że wszystko jest w porządku, że jest fajnie, że jest rozwój, ale na końcu okazuje się, że już mają iść spać, zaczynają się martwić, że nie mają na koncie w ogóle pieniędzy, że nie mają znajomych, nie mają dziewczyny i w nocy po prostu rozwiązują te problemy, mimo że noc jest od spania i w nocy akurat nie przychodzą dobre pomysły. Dlatego warto być ze sobą szczery i szukać rozwiązań, które potrzebujemy, by rozwiązać ten problem. Ktoś bardzo mądry powiedział, że jeżeli stworzyłeś problem, to ktoś musi go rozwiązać, bo ty go stworzyłeś, czyli nie potrafisz go rozwiązać. Może minąć rok, dwa, trzy i samemu go nie rozwiążesz. Ale jeżeli nie masz pieniędzy na coacha, nie masz pieniędzy na rozwój osobisty, to możesz pójść do biblioteki i przykładowo zakupić taką książkę. To jest co możesz zmienić, a czego nie możesz zmienić. Bardzo ważne, żeby przy wybieraniu poradników, jeżeli chodzi o terapię, kierować się autorytetem. Ja na przykład szanuję Seligmana, ponieważ on odkrył prawo poddawania się, tak? Przepraszam, wyuczonej bezradności, czyli że w pewnym momencie my już uczymy się tej bezradności, żeby ktoś za nas rozwiązał jakiś problem. I w tej książce przykładowo pisze, że najlepszą obecnie metodą na rozwiązywanie problemów jest medytacja. Hipnoza jest na drugim poziomie, a techniki NLP na trzecim z tych, co były badane. Dlatego warto czytać książki, na których się ktoś powołuje na badania, tak? Bo jeżeli wychodzi trener i on obwieszcza światu, że odkrył nową metodę, to uwierz mi, jest wiele badań, które pokazują, dlaczego na przykład na szkoleniach ludzie odnoszą sukcesy, wychodzą po szkoleniach i nie ma tych sukcesów. Czemu na przykład ktoś przed kamerą mówi, że to szkolenie było fajne, a tak naprawdę nie było fajne, tylko ta osoba dobrze się bawiła, poznała nowe osoby, a nadal wychodzi z tym samym problemem, który został uśpiony. Czyli jeżeli chcesz uśpić swoje problemy, tak żeby na rok albo dwa dały ci spokój, no to możesz czytać takie książki, tak? Czyli Sekrety szczęścia, sekrety prawa przyciągania, ale to twoje problemy będą za tobą chodziły, bo to nie są książki do rozwiązywania problemów, to są książki, żeby cię zmotywować na miesiąc, dwa, a potem pojawiają się takie problemy, czemu nie ma motywacji. Potem pojawiają się problemy, jak zmotywować się. A sekret jest prosty, musisz mieć cel i dążyć do niego. Jeżeli nie możesz iść, to czołgaj się. Jeżeli nie możesz się czołgać, to poproś, żeby cię chociaż ktoś pchnął o centymetr, bo ten może centymetr da ci więcej siły, żeby przejść następne 2 centymetry, potem 5, potem metr, aż dojdziesz do tego swojego celu.
Dlatego pamiętaj, jeżeli chcesz się rozwijać, to uważaj na autorów i szukaj speców. Jeżeli chcesz się uczyć marketingu, to przykładowo możesz się uczyć właśnie tak jak ja, marketing partyzancki albo na przykład Joe Vitale, który też jest swego rodzaju autorytetem. Wielu ludzi zarzuca mu, że jest oszustem, ale jeżeli ja patrzę na jego techniki marketingowe, to są mistrzostwem świata, tak? Jeżeli ja mam dobry produkt, to ja chcę wykorzystać te techniki w dobrym celu i nie interesuje mnie życie prywatne Johna Vitalego. To jest raz. I na końcu taki właśnie bonus, który mało osób wie, mało osób też z niego korzysta, a tym problemem jest to, że wiele osób idzie po książkę tylko dlatego, że ktoś jest bardzo znany. I na przykład to z taką osobą Zig Ziglar, Brian Tracy, Robert Kiyosaki. To są osoby, które niewątpliwie odniosły sukces, ale odniosły one sukces w latach 80., 90., czyli ich metody bazują na latach 90., 80., a mamy rok 2013. Czyli jeżeli my będziemy wykorzystywać metody z lat 90. albo 80., to uwierz mi, niekoniecznie muszą zdawać się w nowych czasach. Dlatego ja uważam, że trzeba korzystać z nowych metod i dla mnie takim Robertem Kiyosakim jest na przykład Seth Godin, który pisze o aktualnych czasach, w aktualnych czasach odniósł sukces, niedawno był na TEDx. Jeżeli nie wiesz, co to jest TEDx, to warto sobie wpisać. W Polsce on nie jest takim kluczowym wydarzeniem, ale na przykład w Stanach Zjednoczonych czy w innych krajach to bilety kosztują po paręnaście tysięcy dolarów. Więc możesz sobie wyobrazić, jakie tam są osoby zapraszane, a w niektórych przypadkach nawet i 10 tysięcy dolarów potrafią kosztować. Czyli szukaj aktualnych mentorów, którzy odnoszą sukces. Nie w latach 80. i 90., gdy były sprzedawcami, bo dzisiaj mamy lata inne, mamy inne metody, mamy Facebooka, mamy Twittera, media społecznościowe i mimo, że te osoby będą stare metody nazywały na przykład nową psychologią sprzedaży albo innymi dziwnymi nazwami, to wiedz, że to jest produkt marketingowy, więc szukaj obecnie nowych mentorów, nowych mistrzów i nigdy nie idź z tłumem, bo tłum zdepcze cię albo zaprowadzi cię do miejsca, w którym jest przepaść i tłum będzie po prostu szedł w tą przepaść, bo nie będzie miał innego wyboru, albo nie będzie wiedział, że go czeka śmierć. A pamiętaj, że ludzie w tłumie nigdy nie myślą, bo jest coś takiego jak zbiorowe, kolektywne myślenie, czyli przejmiesz wzorce tłumu oraz myślenie. Dlatego bardzo cieszę się, że wytrwaliście w tym materiale. Łukasz Chrzanowski, Psychologia Sprzedaży. Psychologia sukcesu.